Skarpety frote, kuboty, biała bokserka. Jeśli uważacie, że właśnie tak wygląda Sopot, jesteście w błędzie. To miejsce zamienia się latem w stolicę mody. Jest tu wszystko, począwszy od chłonących każdy modowy trend nastolatków, aż po elegancję z najwyższej półki. Tu każdy chce wyglądać świetnie i pokazać się z jak najlepszej strony, tak jak te dziewczyny.
To jest druga część weekendu damskiego, jak widać na załączonym obrazku. Kolega trafił się przypadkiem. <laughs>
Jest ich sześć, a każda z innego miasta. Poznały się przypadkiem, choć jak twierdzą, nie przez internet. Przyjechały do Sopotu na koncert Boba Sinclaira. Łączy je przyjaźń, muzyka i miłość do mody. Co ze swoich walizek wyciągnęły na molo w Sopocie?
Buty przywiezione z Nowego Jorku.
Sukienka zaprzyjaźnionej projektantki z mojego miasta, Sylwia Majdan.
Wczoraj była sukienka i całą noc sukienka i dla wygody spodnie dzisiaj.
Buty.
Torebka z uwagi na jej wielkość, można wszystko spakować.
Choć każda z nich ma własne spojrzenie na modę, dziewczyny świetnie do siebie pasują. Puchowa kurtka Magdy ukrywa jednak coś szczególnego.
Ukrywa moją czteromiesięczną ciążę. Uwielbiam wszystkie puchowe kurtki. Wszędzie, gdzie jestem, to po prostu szaleję na ich punkcie.
Kurtka Magdy to świetny pomysł na ciążową stylizację. Jednak to nie ona jest ukochaną rzeczą w jej szafie.
Wasza ulubiona rzecz w szafie to?
Sukienka Max Mary, kupiona 2 lata temu, kremowa, przepiękna, jedwabna.
Nie wybrałabym, ale raczej to są buty.
Najbardziej trampki.
Sukienka, tak, sukienka zdecydowanie.
Też sukienki.
Mała czarna Stefanem.
Dziewczyny nie stronią od najgorętszych trendów. Każda z nich ma na sobie coś wyjątkowo modnego. Magda wybrała puchową kurtkę, Natalia minimalistyczną biel, Ines sukienkę o kroju A, Ania kaszmirowy sweter oversize i lambadę, a Sylwia do swojej stylizacji dodała krople modnej czerwieni.
Kojarzycie seks w Wielkim Mieście?
Kojarzymy.
Byliśmy na filmie wszystkie razem. No właśnie, i tam dziewczyny gadają o modzie bardzo często. Czy wam też to się zdarza?
Bardzo często może nie, ale myślę, że na każdym spotkaniu ten akcent jest poruszany.
Teraz bardzo, bardzo osobiste pytanie. Każda niech powie, ile ma par butów w swojej garderobie.
A 109. I wszystkie mieszczę na strychu i w swoim domu.
Ale to tak strzeliłaś?
Nie, naprawdę wiem, że 109, a powinnam chyba dodać jeszcze dwie pary, które kupiłam przed przyjazdem tutaj.
109?
Mniej więcej w ramach takich jak przedmówczyni.
Dobra, czyli stówka. Ile?
50. Połowa mniej niż dziewczyny. Na razie.
Stówka 150.
Gdzieś koło 50.
Nie wiem dokładnie, dlatego że 17 właśnie przywiozłam do mamy, w tym chyba 10 nienoszonych.
80?
No, coś koło tego.
Dobra, 461 plus 80 to jest 541. Gitas.
541 par butów, dodatki z pierwszej modowej półki i dziewczyny, dla których moda Dziewczyny jak z seksu w wielkim mieście na molo w Sopocie.
Jest wszystkim.
Czy właśnie tak wyobrażaliście sobie to miejsce? Fashion Diary wciąż zaskakuje.